Wyobraź sobie, że wchodzisz do starego, zapomnianego domu. Powietrze jest ciężkie, czujesz mrowienie na skórze, a w głowie pojawia się nagły niepokój. Twój oddech przyspiesza, masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje. Ale przecież nikogo tam nie ma. Skąd więc ta nagła zmiana samopoczucia? Czy to tylko gra wyobraźni, czy może coś naprawdę na ciebie wpływa? Dziś w strefie zjawisk zagłębimy się w tajemniczą energię miejsc. Czy nawiedzone miejsca mogą wpływać na twoją psychikę, emocje, a nawet rozwój osobisty? A co, jeśli powiem ci, że możesz czerpać z nich siłę? Oglądaj do końca, bo to, czego się dowiesz, może zmienić twój sposób postrzegania rzeczywistości. Czy miejsca mają energię? Czy zauważyłeś, że pewne miejsca od razu wpływają na twoje samopoczucie? Niektóre sprawiają, że czujesz się lekko i spokojnie, a inne, jakby coś przygniatało twoją duszę. To nie przypadek. Według teorii ezoterycznych i parapsychologicznych, każde miejsce ma swoją unikalną energię, która może na nas oddziaływać. Współczesna nauka mówi o polach elektromagnetycznych, rezonansie Schumanna czy wpływie geofizycznym na ludzki organizm. Ale czy to wszystko? W miejscach, gdzie wydarzyły się tragedie, ludzie często odczuwają niepokój, smutek, a nawet fobię. Przypadek? Nie sądzę. Przykłady najsilniej naładowanych miejsc. Niektóre miejsca na świecie emanują tajemniczą aurą, przyciągając zarówno badaczy zjawisk paranormalnych, jak i zwykłych ludzi spragnionych dreszczyku emocji. Często otaczają je mroczne legendy, a ich historia pełna jest niewyjaśnionych zjawisk. Oto kilka lokalizacji, które od lat budzą fascynację i niepokój. Las Aokigahara, Japonia, znany jako las samobójców, porośnięty gęstą roślinnością, która tłumi wszelkie dźwięki. Wiele osób, które weszły tam w poszukiwaniu samotności, nigdy nie wróciło. Niektórzy wierzą, że miejsce to jest przesiąknięte energią smutku i rozpaczy, która wpływa na umysły ludzi, skłaniając ich do tragicznych decyzji. Zamek Houska, Czechy, wzniesiony w miejscu, gdzie według legendy znajdowała się brama do piekieł. Budowla nie posiada typowych fortyfikacji obronnych, a jej centralna część powstała nad tajemniczą szczeliną w ziemi. Miejscowi opowiadają o przerażających istotach, które miały wyłaniać się z otchłani, zanim zamek powstał, by je powstrzymać. Wawel, czakram mocy, Polska, według ezoteryków jedno z najpotężniejszych miejsc energetycznych na świecie.
Legenda głosi, że ukryty tam czakram emanuje niezwykłą siłą, która wpływa na ludzi, dodając im energii i wewnętrznego spokoju. Czy to właśnie ta tajemnicza moc sprawia, że Wawel od wieków przyciąga władców i duchownych? Każde z tych miejsc owiane jest tajemnicą. Jedni traktują je jako turystyczną ciekawostkę, inni odczuwają ich niezwykłą energię na własnej skórze. Wpływ na twoją psychikę. Co dzieje się z twoją psychiką, gdy przebywasz w miejscu, które uchodzi za nawiedzone lub silnie naładowane energetycznie? Czy to tylko działanie wyobraźni, czy rzeczywiście pewne lokalizacje wpływają na ludzką percepcję i samopoczucie? Paraliż emocjonalny. Wielu ludzi opisuje uczucie dziwnego otępienia, nagłej senności lub przygnębienia, które ogarnia ich w nawiedzonych miejscach. Czasem to uczucie jest tak silne, że osoba traci zdolność logicznego myślenia lub odczuwa irracjonalny smutek bez wyraźnej przyczyny. Czy to efekt podświadomej reakcji na otoczenie, czy może rzeczywiście miejsca te oddziałują na naszą psychikę? Nagły lęk, uczucie, które pojawia się niespodziewanie, nawet jeśli nie dzieje się nic nadzwyczajnego. Serce zaczyna bić szybciej, dłonie stają się wilgotne, a umysł podsuwa obrazy, których wcześniej tam nie było. Czy to tylko instynktowna reakcja na nieznane, czy może jakaś niewidzialna energia przenika nasze myśli, wywołując irracjonalny strach? Halucynacje i déjà vu. Niektórzy ludzie doświadczają dziwnych wizji, słyszą szeptane słowa lub widzą ruch w kącie oka, choć nikogo tam nie ma. Czasem pojawia się uczucie, jakby już kiedyś tu byli, jakby to miejsce miało dla nich osobiste znaczenie, mimo że są w nim po raz pierwszy. Czy to gra naszej podświadomości, czy miejsca naładowane silną energią naprawdę potrafią manipulować percepcją? Czy można się ochronić przed takim wpływem? Tak. Metody są różne. Od noszenia ochronnych talizmanów przez świadome budowanie mentalnej bariery, aż po stosowanie technik oddechowych i medytacji, które pozwalają zachować spokój. Kluczowe jest, by nie poddawać się lękowi i nie pozwolić, by miejsce przejęło nad tobą kontrolę. Czy można czerpać siłę z miejsc mocy? Nie każde miejsce na Ziemi wywołuje strach czy niepokój. Istnieją także obszary, które emanują pozytywną energią, przyciągając tych, którzy pragną duchowego rozwoju i wewnętrznej równowagi. Miejsca mocy, bo o nich mowa, mogą wpływać na naszą psychikę w sposób, który wzmacnia naszą intuicję, poprawia samopoczucie i pomaga w pracy nad sobą. Jak więc możemy skorzystać z ich niezwykłej energii? Medytacja. Przebywając w miejscu mocy, warto skoncentrować się na własnych odczuciach i pozwolić sobie na głębokie wyciszenie.
To doskonała okazja, by otworzyć się na pozytywne wibracje tego miejsca. Medytacja w takim otoczeniu może pomóc zharmonizować ciało i umysł, prowadząc do duchowego oczyszczenia i naładowania pozytywną energią. W takich miejscach łatwiej jest znaleźć wewnętrzny spokój i połączyć się z własną intuicją. Obcowanie z naturą, góry, lasy, jeziora, pola. Te naturalne środowiska są jak akumulatory energii. Wielu ludzi opisuje uczucie odnowy, które towarzyszy im po długim spacerze po lesie lub po chwili spędzonej nad wodą. To nie przypadek. Natura dzięki swojej równowadze ma zdolność ładowania nas energią, którą łatwo można poczuć, gdy zatrzymamy się na chwilę i pozwolimy sobie na pełne zanurzenie w tym otoczeniu. Intencja. Kluczowym elementem czerpania energii z miejsca mocy jest nasza intencja. Świadome kierowanie uwagi na pozytywne wibracje, jakie odczuwamy w danym miejscu, może potęgować efekt. Warto otworzyć się na dobro, które płynie z otoczenia i przyjąć je z pełną świadomością. Czy to może być przypadek? A może starożytni, którzy budowali swoje miasta i miejsca kultu w szczególnych lokalizacjach, naprawdę wiedzieli, gdzie znajduje się siła, która wspiera ludzki rozwój? Możliwe, że ich wybory były podyktowane głęboką intuicją i wiedzą o energetycznych właściwościach Ziemi, które dziś zaczynamy dopiero odkrywać. A ty? Czy odczułeś kiedyś niezwykłą energię miejsca? Może było to uczucie niepokoju, a może przypływ siły? Podziel się swoimi historiami w komentarzach. Pamiętaj, że świat jest pełen tajemnic, a my dopiero zaczynamy odkrywać, jak bardzo wpływają na nasze życie. Subskrybuj Strefę Zjawisk, aby nie przegapić kolejnych odcinków i trzymaj się z dala od miejsc, które czuje zbyt ciężką energię. Chyba że masz odwagę, by zgłębić ich tajemnice. Do zobaczenia następnym razem.